Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i podcaście książkowym Znalezione Przeczytane. Witam bardzo serdecznie moich widzów na YouTubie, jak również słuchaczy na Spotify'u. Zapraszam dzisiaj Państwa na opowieść o książce węgierskiego pisarza Miklósa Bánffy'ego. To jest pierwsza część trylogii siedmiogrodzkiej, pierwsza część, która nosi tytuł Policzone, w znakomitym tłumaczeniu pani Ireny Makarewicz, a wydanej przez łódzkie wydawnictwo Officyna, wydanej w ubiegłym roku. Zapraszam bardzo serdecznie. Mówiąc o trylogii siedmiogrodzkiej, no nie sposób nie wspomnieć, że jest to trzyczęściowy cykl, no jak sama nazwa trylogia wskazuje, który swoim tytułem, czy raczej podtytułami Policzone, Zważone, Podzielone, nawiązuje do przepowiedni biblijnej związanej z upadkiem Królestwa Babilońskiego. To jest takie antyczne nawiązanie, natomiast my tutaj mamy historię węgierską, a żeby dokładniej powiedzieć, historię siedmiogrodzką. Kim jest autor? To jest znakomity pisarz, ale nie tylko, bo to jest człowiek wielu talentów, profesji. O tym będzie może chwilę później, który nie jest w Polsce w ogóle znany. Książka jest z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, natomiast no, wydana została wiele lat później, a w Polsce niestety ten pisarz nie miał jakoś szczególnie szczęścia do tego, żeby zostać szybko wydanym. Książka została przetłumaczona na wiele języków w Europie i poza Europą, natomiast no, do Polski dotarła dopiero w roku ubiegłym i to jest znakomita literatura, literatura, którą porównuje się do no, największych nazwisk w literaturze światowej. Mam tutaj na myśli Lwa Tołstoja, ale też na przykład Marcela Prousta. I książka, która zdecydowanie zasługuje na uwagę i dlatego bardzo, bardzo cieszę się, że miałam okazję tę książkę przeczytać. Dziękuję z tego miejsca również za przesłanie egzemplarza wydawnictwu. No i teraz przejdę już może do jakiejś takiej y, krótkiej opowieści na temat tej książki. Ja sobie podzieliłam tę moją wypowiedź na takie trzy części i z tego będzie się ta mini recenzja, opinia powiedzmy składała, dlatego że ta książka jest wielowarstwowa, ale najważniejsze są jakby takie trzy główne części. To jest część geopolityczna, polityczna czy historyczna. Musimy sobie jakoś osadzić ją w właśnie tych realiach, całą tę historię, która tutaj jest opowiedziana. Druga część to jest historia społeczna, bo to jest w sumie historia tak naprawdę arystokracji węgierskiej, czy nawet stricte siedmiogrodzkiej arystokracji i tego, jak gdzieś w pewnym sensie ta klasa społeczna upada albo upada pewien świat pełen symboliki z tamtych czasów i autor zresztą też wywodził się z bardzo znamienitego węgierskiego, siedmiogrodzkiego rodu arystokratycznego, w związku z tym też znakomicie całą taką właśnie panoramę tych stosunków społecznych i tego, jak one się też zmieniały na przestrzeni wieków i na początku dwudziestego wieku opisał. I to jest ten drugi wątek, a trzeci wątek to jest wątek obyczajowy, wątek romansowy. Być może Państwo nieco się dziwią teraz temu, co mówię, ale to jest wątek równie ważny jak te dwa pierwsze i właściwie tak naprawdę dopełniający tę powieść, czyniący ją bardzo monumentalną, taką pełną, zamkniętą, kompletną powieścią. No i cóż, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i posłuchacie o każdej z tych warstw nieco więcej, a na koniec może uda mi się Państwa też przekonać do tego, żebyście Państwo po tę książkę sięgnęli, bo taki jest cel tego filmu. Zacznę chyba od tych wątków politycznych, dlatego że one wydają mi się tutaj niezwykle istotne, gdybyśmy chcieli wejść głębiej też w tę historię, która jest opowiedziana w pierwszej części trylogii siedmiogrodzkiej. To wydaje mi się, że to tło historyczno-polityczne jest bardzo pomocne. My mamy tutaj w tej pierwszej części początek dwudziestego wieku. Cała historia rozgrywa się w ciągu dwóch lat tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset sześć, ale wydaje mi się, że istotne jest, żebyśmy cofnęli się też na mapie i w czasie do roku tysiąc osiemset czterdziestego ósmego najpierw, czyli do epoki monarchii habsburskiej i czasu wiosny ludów. Wiosna ludów, jak większość z Państwa na pewno się domyśla, to był bardzo taki gorący okres w Europie Środkowej, nie tylko. Czyli okres wybuchu bardzo silnych antagonizmów i konfliktów na tle narodowościowym właśnie w monarchii habsburskiej, który doprowadził de facto do upadku tej monarchii i do powstania dwadzieścia lat później monarchii dualistycznej Austro-Węgier. I to jest bardzo ważne też, gdzie w tym miejscu znajduje się Siedmiogród. Zacznę może od tego, że ta monarchia dualistyczna zawiązana unią personalną przez dwa państwa spowodowała, że mieliśmy dwa ośrodki władzy, to znaczy było Królestwo Węgier i oczywiście monarchia austriacka. Natomiast te dwa ośrodki władzy politycznej miały swoje własne władze wewnętrzne i własny parlament. I tak też było właśnie Na Węgrzech był parlament, był rząd, była koalicja, no i była oczywiście opozycja. I jak te podziały polityczne tam przebiegały i konkretnie też co tutaj do tego ma Siedmiogród? Otóż te podziały polityczne między rządzącymi na Węgrzech jakby brały się ze stosunku właśnie do tego, co działo się najpierw w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, a potem w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym. Była koalicja i zwolennicy, oczywiście rząd tej Unii Austro-Węgierskiej i był tak zwany ruch niepodległościowy, który popierał te idee niepodległościowe, suwerennościowe, czyli epoki wiosny ludów. W tej części znajdowali się między innymi także mieszkańcy Siedmiogrodu. I to jest bardzo ciekawe, bo z czym się Państwu kojarzy Siedmiogród? Siedmiogród to jest oczywiście no, historycznie kraina znana, kojarzona z Transylwanią, też i z Rumunią, nie tylko z Węgrami, i to jest ważne. Oczywiście Siedmiogród przez lata należał i do Turków, potem do Austriaków, ale w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym tam wybuchły bardzo silne ruchy narodowościowe właśnie Rumunów, których było na terenie Siedmiogrodu dwa razy więcej niż Węgrów. Natomiast od tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku Siedmiogród uległ bardzo silnym procesom madziaryzacji, o ile wcześniej na przykład przez te dwadzieścia lat funkcjonowały na przykład w szkołach czy w urzędach oba języki, rumuński i węgierski, tak potem to się niestety nieco zmieniło. Ale dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Bo tutaj jakby kiedy te wszystkie wątki polityczne się pojawiają, pojawia się też coś w rodzaju pewnego poczucia wspólnoty. Siedmiogród funkcjonuje nam na uboczu. On jest takim trochę ubogim bratem Budapesztu. Tam politycznie nie ma aż takiego może dużego znaczenia, natomiast z racji tego, że funkcjonują tam obok siebie różne narodowości, powiedziałam o Węgrach i Rumunach, ale tam oczywiście też mamy jeszcze Serbów, na przykład Bośniaków, bo Bałkany po tysiąc osiemset czterdziestym ósmym no, stały się bardzo interesujące tak geopolitycznie i dla Rosji, i dla Austrii. I to dalej ma miejsce tutaj. Dochodzi do pewnego rodzaju poczucia wspólnoty tych narodowości. Oni jak ze sobą rozmawiają, też ci bohaterowie, politycy, posłowie, mówią, że to jest nasza mała ojczyzna. My powinniśmy się tutaj jednoczyć w ramach tej wspólnoty i działać wspólnie, żeby Budapeszt nam wszystkiego nie wysysał. Więc to jest bardzo ciekawe. Ja już dalej Państwa nie będę jakoś bardzo tutaj gnębić tymi wątkami politycznymi, ale myślę, że to też może ułatwić Państwu, żeby jak sięgniecie po tę lekturę i zostaniecie tak nieco troszeczkę zalani tymi informacjami historycznymi, to też gdzieś tam dobrze sobie jest to też historycznie przypomnieć, co się wtedy działo w Europie i gdzie my w tamtym miejscu jesteśmy. Tej polityki tutaj jest dużo. Myślę, że warto zwrócić uwagę też przede wszystkim na to, w jaki sposób główni bohaterowie się do tej polityki odnoszą, a tutaj zwłaszcza jeden z tych bohaterów, to jest Balint Abadi, który Przyjeżdża jako młody absolwent zagranicznych uczelni, arystokrata, znakomicie wykształcony, przyjeżdża z zagranicy i postanawia zostać posłem. Poniekąd zostaje trochę też namówiony do tego przez swoją matkę, hrabinę Rozę. Ona marzyła właśnie zawsze o tym, żeby jej syn jako znakomicie wykształcony, no też mógł, jako też ten przedstawiciel arystokratycznego rodu, robić coś dobrego i dla Siedmiogrodu, i dla Węgier. Więc to wszystko oczywiście jest wplecione w te pozostałe wątki społeczno-obyczajowe, o których też jeszcze zaraz Państwu powiem, ale te wątki polityczne nadają takiego bardzo mięsistego, wyrazistego charakteru tej powieści. Ona jest tak bardzo mocno osadzona w tych realiach historycznych, chociaż oczywiście jest to fikcja literacka, więc ma to dodatkowe znaczenie i moim zdaniem jest to wielki plus tej książki. Drodzy Państwo, po tym wprowadzeniu w te wątki historyczne, polityczne, chciałabym też zwrócić Państwa uwagę na drugą warstwę niezmiernie istotną w tej książce, a mianowicie na taką warstwę społeczną, opisu stosunków społecznych, a przede wszystkim tak naprawdę sprowadza się to do jednej klasy społecznej, z której zresztą wywodził się autor Miklós Bánffy, czyli arystokrację, arystokrację węgierską, arystokrację siedmiogrodzką. Autor się z tej warstwy wywodził, w związku z tym też no, było mu łatwiej opisywać to po prostu od środka, był w tym też bardzo głęboko po pierwsze autentyczny, a po drugie wysoce krytyczny. Bo to jest, drodzy Państwo, w tej książce tak naprawdę opis upadku tamtego świata. Opis odchodzenia już pomału, stopniowego, powolnego tych stosunków społecznych i też takiego, no, w pewnym sensie mentalnego i jakby może moralnego też trochę upadku tej klasy. Ja bym powiedziała, że my mamy do czynienia tutaj z takim panoramicznym obrazem tego, w jaki sposób też żyły te wielkie rody arystokratyczne, ale też jaki był ich stosunek do historii, jaki był ich stosunek do historii ich narodu, jak angażowali się w politykę, jakie mieli poczucie misji i jak wiele rzeczy też udało im się niestety zaprzepaścić, gdzieś tam stać się w pewnym sensie ofiarą wielkiej historii. Drodzy Państwo, mamy tutaj naprawdę bardzo interesujące opisy też takich stosunków społeczno-obyczajowych. Do tego wątku obyczajowego ja jeszcze przejdę w ostatniej części, natomiast tutaj chciałabym Państwu powiedzieć też o tym, jak rozwarstwiona też w pewnym sensie była ta arystokracja, dlatego że Siedmiogrodzianie też w jakimś stopniu mieli pewnego rodzaju wyższe aspiracje i na przykład migracje z Siedmiogrodu do Budapesztu, czy nawet do Wiednia powodowały, że oni sami w ramach swojej grupy cały czas jeszcze chcieli awansować.
Dwaj główni bohaterowie, młodzi przedstawiciele no, tego najmłodszego pokolenia, czyli Balint i Laszlo, wywodzą się z takich no właśnie bardzo wpływowych rodzin, zwłaszcza Balint, dlatego że no on wywodzi się z rodziny hrabiowskiej, jego matka jeszcze żyje i jest taką no, wielką hrabiną, która wraca do czasów, kiedy była właśnie małą królewną, księżniczką, która się przechadzała właśnie po, po pałacach i wszędzie wisiały te portrety przodków, wielcy wojskowi, generałowie, radcy królewscy czy sędziowie. No i właśnie jej syn jest właśnie potomkiem tych sędziów królewskich, palatynów i spełnia w jakiś sposób, zostając posłem, też ambicje, marzenia własnej matki. Laszlo ma nieco inną historię, dlatego że jest sierotą, najpierw półsierotą, potem sierotą i jest właściwie wychowywany przez opiekunów i on ma inną naturę. To jest człowiek o duszy artystycznej, jest muzykiem też z zamiłowania, najchętniej tak naprawdę temu by się oddał. Natomiast no niestety zostaje zmuszony do skończenia <laughs> studiów prawniczych i wpada też w taki pewnego rodzaju, w pewnego rodzaju pułapkę po pewnych niepowodzeniach, również miłosnych. No niestety ujawniają się u niego takie skłonności do hazardu, skłonności do zadłużania się, więc jego droga jest no niestety nieco mniej pełna sukcesów, mniej usłana różami niż Balinta, ale te ścieżki się gdzieś tam krzyżują i w pewnym sensie te historie są trochę podobne. My mamy też tutaj taki opis tej arystokracji, która oddaje się w gruncie rzeczy wielkim przyjemnościom i to są takie niekończące się opisy biesiad, polowań, no bo właściwie jak sobie pomyślimy, jak oni spędzali czas, no to głównie spali, spożywali posiłki, wykwintne posiłki, spotykali się, grali w karty, w bilard. Były to wielkie wystawne przyjęcia, spotykali się, dyskutowali, ale też angażowali się właśnie w wielką politykę. To była też taka klasa, która miała oczywiście pewne poczucie misji i to jest też bardzo ciekawe to, co tutaj obserwujemy, to obserwujemy pewnego rodzaju takie poczucie na przykład odpowiedzialności, które gdzieś tam jeszcze zostało na przykład w Balincie, który kiedy postanawia zostać posłem, to też podziela też pewne przekonania polityczne, że no nie należy zapominać o tych warstwach społecznych, które pomimo tego, że no, upadła pańszczyzna, no to nadal są tymi grupami poszkodowanymi i jakby posłowie, którzy się wywodzą z tej arystokracji, no są po to, żeby coś dobrego dla tych ludzi poszkodowanych i materialnie coś dobrego dla nich zrobić. Więc Balint też stara się wyjść temu naprzeciw. Tam jest bardzo interesujący wątek, na który zwracam Państwa uwagę, wątek takiej biednej ludności zamieszkującej tereny wysokogórskie. I Balint tam przez jakiś czas przebywa mieszka i tam dzieją się, zachodzą bardzo, bardzo interesujące zdarzenia. Też tego wszystkiego oczywiście Państwu nie będę zdradzać. Bardzo ciekawe są też postacie kobiet, tych kobiet takich powiedzmy w wieku średnim albo starszym, dlatego że one też zdradzają takie już zepsucie tej klasy mocne, pokazują też, jak bardzo, no niestety tutaj te stosunki społeczne, społeczno-obyczajowe były w pewnym sensie podobne, że kobiety były na przykład, młode kobiety, te, które na przykład wychodziły za mąż, były całkowicie zniewolone przez swoje rodziny. Bardzo ciekawa tutaj, taka bardzo wyrazista jest postać Agnes, która jest matką Klary, czyli ukochanej Laszla, która no tak naprawdę nie może y, oczywiście wyjść za mąż za y, tego, kogo sama sobie wybierze, dlatego że też spełnia te aspiracje społeczne właśnie matki, która no, jest też arystokratką, chociaż, tak jak powiedziałam, z tej takiej trochę powiedzmy niższej warstwy arystokracji. Bo kim jest Agnes? Agnes jest mieszkanką Siedmiogrodu, której ojciec został w pewnym momencie posłem i ona z całą rodziną przybywa do Budapesztu, wchodzi w te lepsze sfery. I niestety doznaje pewnego rodzaju szoku, bo w Siedmiogrodzie z siostrami wszędzie była pierwsza, poważana. W Budapeszcie już tego nie ma, czuje się niepotrzebna, czuje się odtrącona. I kiedy udaje jej się już zawiązać te stosunki społeczne, zostać uznaną, jej aspiracje sięgają wyżej. Ona się okazuje do tego rodzaju snobką, że wybiera na kandydata na męża swojej, w tym y, konkretnym przypadku pasierbicy, księcia. Chce wprowadzić córkę, ale zarazem też całą swoją rodzinę na salony wiedeńskie, które do tej pory były dla niej niedostępne. Więc w ramach tej samej grupy arystokratycznej my mamy różne stopnie i możemy sobie powiedzieć, że no oni sami siebie też traktowali z pewnym poczuciem wyższości albo traktowali powiedzmy no tych z Siedmiogrodu na przykład, czy właśnie z Budapesztu, ci, którzy byli w Wiedniu, z jakichś parweniuszy na przykład. Jest bardzo, bardzo ciekawe. Ja muszę Państwu powiedzieć, że ten wątek taki właśnie tych stosunków społecznych i tego opisu arystokracji, który my znamy przecież też z powieści innych, no na przykład znakomicie opisana została klasa arystokratyczna u Lwa Tołstoja, ale tutaj daje nam takie bardzo silne zróżnicowanie, zniuansowanie. To jest to, co moim zdaniem jest taką największą wartością i to jest, myślę, no, duża zasługa samego autora, który się z tej właśnie warstwy społecznej wywodził, o czym jeszcze Państwu powiem. No i wreszcie jest też trzecia warstwa tej książki, czyli warstwa tak zwana obyczajowa. Ona jest najlżejsza oczywiście z tych wszystkich dotychczasowych wątków, czyli tych takich mocno społecznych i też tych politycznych, o których mówiłam na początku. I sprawia, że też ta książka jest o wiele łatwiejsza w odbiorze niż zdawałoby się po lekturze pierwszych stron, dlatego że tutaj znakomicie rzeczywiście autor połączył, powiedzmy, takie bardzo ambitne swoje cele przedstawienia pewnej panoramy dziejów i też no właśnie Węgier, monarchii austro-węgierskiej i też przemian społecznych przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku z takimi, no, można powiedzieć, bardzo typowymi dla literatury obyczajowej wątkami związanymi z relacjami damsko-męskimi, uniesieniami serca, miłościami, romansami. To wszystko jest znakomicie połączone. To też jakby cały kunszt tej książki polega na tym, że żadna z tych warstw nie dominuje nad drugą, ale ta warstwa obyczajowa też bardzo mocno wciąga. Ona oczywiście głównie dotyczy historii tych dwóch głównych młodych bohaterów, czyli Balinta oraz Laszla. Obaj z nich dość nieszczęśliwie, można powiedzieć, się zakochują albo wchodzą w takie relacje nieoczywiste. Laszlo, no niestety ma tego pecha, że zakochuje się w kobiecie, która ostatecznie po pierwsze jest jakoś tam z, z nim spowinowacona, ale też niestety jej familia o wszystkim decyduje, w związku z tym staje się dla niego w pewnym momencie niedostępna. Po prostu Klara, no bo to jest właśnie obiekt westchnień Laszla, jest przeznaczona innemu, komuś z innych warstw, chociaż to oczywiście nie do końca tak przebiega potem, jak, jak zaplanowała sobie jej macocha. Natomiast no, to powoduje, że rzeczywiście Laszlo jest dosyć głęboko nieszczęśliwy. Potem wchodzi w, też w inne relacje z innymi kobietami, jest muzykiem, w związku z tym też tam pojawia się bardzo ciekawa postać Fanny. Ja też nie będę wszystkiego zdradzać, bo nie chcę, też po prostu chcę w jakiś sposób naświetlić, że tutaj te, te historie są też takie bardzo żywe, one są bardzo autentyczne pod kątem tych emocji przeżywanych. Właściwie możemy się bardzo głęboko utożsamiać z dylematami, z problemami, z tymi uniesieniami serca właśnie tych bohaterów. Jeśli chodzi o Balinta, tam też jest bardzo ciekawa relacja, bo to jest taka relacja, no powiedziałabym może trochę bardziej niestandardowa albo kontrowersyjna jak na ówczesne czasy, dlatego że Adrienne, z kolei tutaj wybranka serca Balinta, jest mężatką i ona oczywiście też jest dosyć w to małżeństwo swoje, no powiedziałabym może uwikłana, to nie jest dobre słowo, ale takie małżeństwo z rozsądku, gdzie właściwie chyba nigdy tak naprawdę ani ona, ani też mąż jej nie kochał. Jej rolą było po prostu zostanie żoną, urodzenie dziecka. Potem zresztą została odcięta dosyć mocno od kwestii wychowania tego dziecka, czy też posiadania jakiegokolwiek wpływu na to. Natomiast tam jest taka ciekawa też w sumie historia, dlatego że Adrienne, ona sama ma takie poglądy na małżeństwo, no nietypowe, niekonserwatywne w żadnym stopniu. Uważa małżeństwo za instytucję dosyć przestarzałą i uważa, że no niemalże powiedzielibyśmy dzisiaj, że Jest zwolenniczką otwartych związków. Tam gdzieś między wierszami nawet możemy powiedzieć, że jej mąż w jakiś sposób może domyśla się jej romansu, albo ją podejrzewa, albo też w jakiś sposób akceptuje, ale jego poczucie wyższości, wyniosłości, dumy nie pozwala mu jakby okazywania tego, że jak, w jakiś sposób się tym przejmuje. Ta relacja też jest bardzo, bardzo ciekawa. Ona, myślę, że na poziomie takim emocjonalnym, takim bardzo, bym powiedziała, psychicznym, ale też i seksualnym, jest o wiele bardziej głęboka, dynamiczna i taka targana emocjami, namiętnościami niż relacja Laszla i Klary. Trochę kibicujemy, trochę się przyglądamy, trochę, tak jak powiedziałam, angażujemy się też w losy tych bohaterów, bardzo pokrętne momentami. Wydaje mi się, że obie te kobiety też są dosyć interesujące, każda na swój sposób. Mnie chyba bardziej Adrienne bardziej się podobała, natomiast no, chciałabym powiedzieć Państwu, że ten wątek, żebyście się też Państwo może nie zrażali, że tam no, w te wielkie historie geopolityczne i społeczne wplecione są jakieś romanse, żebyście się Państwo nie zrażali, dlatego że to jest znakomite połączenie. Rzeczywiście autorowi udało się stworzyć dzięki temu taką powieść nie tylko monumentalną, ale taką no też pełną takich pełnokrwistych bohaterów, którzy mają, przeżywają swoje głębokie emocje. To jest coś takiego, co na przykład możemy spotkać w książkach chociażby Tołstoja. Dlatego uważam, że to jest wielka zaleta tej książki. Bardzo się cieszę, że zostaliście Państwo do końca ze mną i wysłuchaliście tej opinii. Mam nadzieję, że jest tutaj większość z Was. Ale jeszcze teraz chciałabym na koniec powiedzieć kilka słów na temat samego języka i takiej warstwy artystycznej, samego autora, jak również tłumaczki, bo pani Makarewicz jak najbardziej zasługuje tutaj na najwyższe wyrazy uznania za ten genialny przekład. Co do jakby warstwy językowej, powiem Państwu, że to jest naprawdę uczta. To jest uczta literacka, dlatego że Miklós Bánffy był znakomitym stylistą językowym. To się czyta genialnie. On zresztą też w recenzjach pewnie możecie przeczytać niejednokrotnie, że jest porównywany do takich wielkich, wielkich pisarzy, tak jak już też zresztą wspomniałam, typu Tołstoj, czy, czy Joyce, czy Proust. Natomiast powiem Państwu, że to jest bardzo ciekawe, że właściwie można byłoby powiedzieć odwrotnie, że również ci pisarze, których wymieniłam, mogliby być porównywani do Bánffy'ego, dlatego że on pisał, no przecież już naprawdę prawie sto lat temu i ta książka niczym nie odbiega tym wielkim nazwiskom z, ze świata literatury anglosaskiej. Jest to naprawdę doskonałe. To są zresztą takie, powiedziałabym Państwu, tyrady językowe, tyrady opisowe, kiedy on opisuje tych arystokratów, opisuje ich w detalach, opisuje ich zachowanie. To są sceny, które są bardzo detaliczne, bardzo szczegółowe, ale to jest naprawdę znakomite.
To jest na przykład opis chociażby tego, jak się arystokraci ubierają, jak wyglądają te rytuały, wiecie, zakładania gorsetu, koszuli frakowej, ale z drugiej strony, kiedy na przykład przechadza się po ogrodzie, opisuje przyjęcia, opisuje też hrabiego i to, w jaki sposób na przykład ten hrabia posługiwał się monoklem, że ten monokl w użyciu tego hrabiego miał jakby jakiś osobny żywot na twarzy. Opisuje te wszystkie emocje. To jest tego rodzaju szczegółowość i tego rodzaju polot. Mnie się to rzeczywiście znakomicie czytało. I teraz parę słów o przekładzie, dlatego że uważam, że przekład jest naprawdę genialny. Pani Irena Makarewicz jest tłumaczką, myślę, że też Państwu znaną, bo to jest tłumaczka, która no, jakby umożliwiła nam poznanie innego znakomitego węgierskiego pisarza Sándora Márai i ona go, że tak powiem, upowszechniła w Polsce, a za przekładem Miklósa Bánffy'ego naprawdę wydeptała wiele ścieżek. I tutaj chapeau bas, wielkie ukłony dla wydawnictwa Officyna, które jako pierwsze po wielu latach wyraziło zainteresowanie, chęć wydania tej znakomitej powieści, pierwszej części tej trylogii, ale wiemy, że autorka pracuje też nad tłumaczeniem drugiej części i ona, miejmy nadzieję, ukaże się jak również trzecia. Bardzo, bardzo tutaj jest to warte podkreślenia. I chciałam Państwu powiedzieć też, że to jest bardzo też ważne, żeby tę książkę upowszechniać i pokazywać, że właśnie ta literatura z kręgu Europy Środkowej jest równie wartościowa i zasługująca na nasze zainteresowanie. I polecam Państwu z tego miejsca dwie znakomite, bardzo ciekawe rozmowy z tłumaczką. Pierwszą przeprowadziła Justyna Sobolewska na takim podcaście Polityki. Bardzo Państwu polecam. A drugą zrobił Marcin z kanału Literatura ze Środkowej Europy. Również bardzo, bardzo ciekawa rozmowa. Wrzucę oba linki. Tam jest naprawdę bardzo dużo takich smaczków interesujących, dotyczących i też samego tłumaczenia i tej warstwy językowej, translatorskiej, ale przede wszystkim też w ogóle takiej fascynacji tłumaczki po prostu kulturą i historią Węgier i też odpowiedniego patrzenia na tę powieść i na osobę samego autora. Bardzo Państwu polecam. Mnie bardzo zależy też na tym, żeby Państwo po prostu po tę książkę sięgnęli, bo im więcej z nas po tę książkę sięgnie, tym większa szansa, że ukażą się pozostałe dwie. Trzymam kciuki gorąco. Jeszcze raz bardzo dziękuję wydawnictwu za przesłanie tego egzemplarza. Znakomita literatura, znakomity wybór. Bardzo, bardzo polecam. To jest mój specjalny znak jakości dla książki Miklósa Bánffy'ego Policzone, pierwszej części z trylogii siedmiogrodzkiej. Dzięki.